24 września 1937 roku. Dzisiaj podczas medytacji rozważałem wartość i znaczenie milczenia. Najpierw jak wielkie znaczenie posiadła mowa ludzka, ale i jak wielkie może ona spowodować zło. Doszedłem do wniosku, że o ile bym zachowywał sumiennie milczenie, ten czas by wszystkie inne ćwiczenia duchowe wiele lepiej się udawały i miałbym większy spokój co do spędzanego dnia. Charakter mój przez to również dużo by zyskał. Przedstawiłem sobie Jezusa małomównego przed sądem Piłata i Kajfasza, gdzie go niewinnego oskarżono i Jezus, chociaż niewinny, nie usprawiedliwi się, ale milczy. I to dzisiaj przez tę regułę nakazującą milczenie każe mi ją przestrzegać. Wzbudziłem akt miłości, aby się wzbudzić do tem większej gorliwości i postanowiłem w dniu dzisiejszym sumiennie przestrzegać milczenia, a szczególnie w studium dowolnych przedmiotów i w tempus liberum. Biorę sobie za wzór Jezusa milczącego na kłamliwe oskarżenia Go przed Piłatem i Kajfaszem. Zakończyłem medytację prośbą o wytrwanie w postanowieniu. Czy potrafię dzisiaj przewidzieć słowa, które będą bezowocne i zamiast nich zachować milczenie? Czy potrafię trwać na modlitwie w milczeniu?